Szanowni Państwo, witam Państwa na dzisiejszym spotkaniu w Urzędzie Miejskim w Starachowicach, w sali Olimpia. Dziś mamy dwie, dwa tematy spotkania. Pierwszy z nich dotyczy programu pięćset plus, to jest program rządowy, w ramach którego gmina Starachowice otrzyma ponad osiemnaście milionów złotych w tym roku, które będzie przekazane rodzinom, które kwalifikują się do otrzymania świadczenia wychowawczego na dzieci. Trzy punkty, które gmina uruchomi, będą działały od pierwszego kwietnia i będą przyjmowały wnioski, a będą to punkty zlokalizowane w Galerii Skałka na pierwszym piętrze, punkt zlokalizowany w e, Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej Dział Świadczeń Rodzinnych i Alimentacyjnych i trzeci punkt to jest Biuro Obsługi Mieszkańca Urzędu Miejskiego w Starachowicach. Te trzy punkty będą od pierwszego kwietnia przyjmowały wnioski, a wnioski tydzień wcześniej będzie można zacząć pobierać w dokładnie tych samych punktach, plus ściągać sobie ze strony Urzędu Miejskiego w Starachowicach, ze strony Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, więc każdy zainteresowany wcześniej ten wniosek będzie mógł zło-, z-, ściągnąć sobie, wypełnić. Przy, tydzień przed uruchomieniem składania wniosków będzie mógł przyjść do punktów, które będą zlokalizowane we wspomnianych miejscach, po to, żeby zobaczyć, czy wniosek został wypełniony prawidłowo, czy wszystkie dokumenty zostały załączone, po to, by bez problemu pierwszego kwietnia z, ze wszystkimi załącznikami wniosek został złożony w miejscach, które będą do tego przeznaczone. Dodatkowo od piętnastego marca gmina Starachowice zorganizuje spotkania w przedszkolach na terenie miasta, w szkołach, które będą spotkaniami z rodzicami, po to, żeby też wyjaśnić wszystkie wątpliwości i pytania, odpowiedzieć na wszystkie pytania związane z programem Rodzina pięćset plus. Na tych spotkaniach, w tych spotkaniach będą uczestniczyli pracownicy Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej po to, żeby jak najwięcej odpowiedzi udzielić tym, którzy są najbardziej zainteresowani, czyli tym, którzy będą mogli to świadczenie rodzinne, wychowawcze pobierać. Zostały uruchomione też specjalne numery infolinii w Urzędzie Wojewódzkim i również będzie można dzwonić do działu świadczeń rodzinnych i alimentacyjnych w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej po to, by uzyskać niezbędne informacje związane z programem pięćset plus. Te numery podamy Państwu po naszym dzisiejszym spotkaniu. Tyle na temat programu Rodzina pięćset plus, a dziś gościmy, Szanowni Państwo, zarząd Koła Dużych Rodzin w Starachowicach. Zapraszam zarząd. Szanowni Państwo, w gminie Starachowice działa program Duża Starachowicka Rodzina, który uprawnia do zniżek w instytucjach należących do gminy Starachowice, ale również u ponad pięćdziesięciu partnerów, którzy działają na terenie naszej gminy, do ulg i zniżek dla dużych rodzin. Koło Dużych Rodzin, które wielokrotnie inicjowało różnego rodzaju działania związane z pomocą dużym rodzinom, działa u nas prężnie, będzie organizowało również zjazd dużych rodzin w Starachowicach. Myślę, że w tym roku się uda ten zjazd zorganizować. I Udało się nam wspólnie doprowadzić do wielu zmian, które sprawiają, że możemy mówić o polityce prorodzinnej gminy Starachowice. W tym roku, a właściwie w roku ubiegłym, ale mówię o pierwszym roku swojej kadencji, zostały wprowadzone ulgi za przejazdy komunikacją miejską dla posiadaczy karty dużej rodziny. Te ulgi obowiązują od ubiegłego roku i uprawniają do zakupu biletu miesięcznego. Normalny kosztuje sto złotych, dla posiadaczy dużej karty dużej rodziny to jest pięćdziesiąt złotych i ulgowy bilet, który wynosi sześćdziesiąt złotych, dla posiadaczy karty dużej rodziny to jest trzydzieści złotych. To tak wyglądają zmiany, jeśli chodzi o przejazdy komunikacją miejską, do których uprawnione, uprawnieni są partnerzy programu Duża Starachowicka Rodzina bądź Karty Dużej Rodziny Ogólnopolskiej. Na najbliższą sesję natomiast przygotowałem projekt uchwały, który również skierowany jest do posiadaczy Karty Dużej Rodziny, a tych w Starachowicach mamy ponad około trzysta czterdzieści dziewięć rodzin, którzy mogliby skorzystać z ulgi za odbiór odpadów komunalnych i ta opłata w tej chwili wynosi osiem złotych miesięcznie od osoby. Oczywiście mówimy o selektywnie zbieranych odpadach. Jeśli chodzi o posiadaczy karty dużej rodziny, propozycja jest, by ta stawka wynosiła cztery złote od osoby i wiadomo, że tylko i wyłącznie ulga dotyczyłaby tych rodzin, które selektywnie zbierają odpady. Radni podejmą decyzję dotyczącą tego, czy taką ulgę przyznać, czy nie. Koszt dla gminy Starachowice rocznie to byłoby około osiemdziesiąt cztery tysiące złotych. W tym roku to byłby koszt czterdziestu dwóch tysięcy złotych, gdyby, tak jak jest w proponowanej uchwale, zaczęła ta zniżka obowiązywać od pierwszego lipca dwa tysiące szesnastego roku. I szanowni Państwo, przechodzimy jeszcze do naszych partnerów, którzy są najważniejsi w tym programie, e, którzy są naszymi gośćmi. Chciałbym, żeby opowiedzieli o tym, jakie zniżki ich firmy e, oferują i z którymi firmami mamy do czynienia, bo kilku z nich zaszczyciło nas swoją obecnością, a przez ostatni rok przybyło tych firm ponad dziesięć, które stały się partnerami programu Duża Starachowicka Rodzina i właśnie te firmy, które w, przez ostatni rok dołączały do tego programu jako partnerzy, zaprosiłem na dzisiejsze spotkanie. Proszę bardzo.
No więc tak, w lokalu Bistro Manhattan y, nasi goście dostają piętnaście procent zniżki. Jest nam bardzo przyjemnie, że możemy zaoferować taką zniżkę i widzimy też zachwyt w oczach klientów. To tyle.
Ja reprezentuję sklep motoryzacyjny AutoHit y, przy ulicy Hutniczej siedem B w naszym mieście. Y, Oferujemy zniżkę na każdy asortyment dziesięć procent, także zapraszamy serdecznie. Będziemy oczywiście klientów obsługiwać tak jak należy. Zapraszamy.
Ja reprezentuję sklep zoologiczno-wędkarski na Dworcu Wschodnim, więc zapraszamy. Mamy tam dziesięcioprocentową zniżkę dla klientów, z czego są mile zaskoczeni, że jest taka karta dużej rodziny, więc zapraszamy wszystkich.
Ja reprezentuję Międzynarodową Szkołę Matematyki dwa plus dwa, która działa u nas w Starachowicach już od dwóch lat. Mamy zniżkę dla pierwszego dziecka pięć procent, dla drugiego dziecka dziesięć procent, a trzeciego i kolejnego dwadzieścia procent na abonament miesięczny na naukę matematyki.
Ja prowadzę kancelarię radcy prawnego w Starachowicach. Proponuję zniżki do pięćdziesięciu procent od cen wynikających z rozporządzenia ministra sprawiedliwości w zakresie kosztów zastępstwa procesowego. Sam jestem, oprócz tego, że jestem partnerem Karty Dużej Rodziny, jestem także posiadaczem Karty Dużej Rodziny.
Dziękuję bardzo. To są nasi partnerzy, szanowni państwo, i tych partnerów przybywa. Wszystkie firmy lokalne, które są zainteresowane dołączeniem do programu Duża Starachowicka Rodzina, również zapraszam do współpracy, do zgłaszania się do referatu edukacji, promocji kultury, sportu i turystyki w Urzędzie Miejskim, po to, żeby pobrać stosowny wniosek, podpisać umowę i stać się partnerem programu Duża Starachowicka Rodzina. Wszystkich do tego gorąco zachęcam.
Dziękujemy bardzo.